No. Okej, dzień dobry. Kolejny odcinek. Okej, cutscenkę nie będę pomijał, bo nie chcę.
Narobiłaś niezłego bałaganu, Saro.
Żałujesz, że mnie uratowałeś?
Nigdy.
Słyszałam, co stało się z twoim przyjacielem Tychusem. Przykro mi.
Dokonał wyboru. Ja też.
Może powinieneś był pozwolić mu mnie zabić. Jako królowa ostrzy wymordowałam miliony.
To nie byłaś ty, Saro. Zostaw przeszłość za sobą i skup się na tym, jak się stąd wydostać. Przygotuję się i spotkamy się tutaj za godzinę.
Dobrze. Brzmi nieźle.
Mój statek jest gotowy do drogi. Może...
Możemy lecieć, co? No dobra tam. No. Cutscena.
Uwaga! Oddziały Dominium w sektorach trzecim, czwartym i szóstym.
Sara.
Ewakuacja całego personelu.
Tu Nowa. Rozpocząć przeczesywanie. Znaleźć Kerrigan.
Tu drużyna Brawo, przyjąłem.
Serio, na tym się kończy scena. Myślałem, że to będzie więcej. Kurwa. Kurwa, lepiej StarCrafta lubię po rusku bardziej niż no po polsku, czy tam po angielsku. Ale czasem można pograć.
Jim, słyszysz mnie?
Działam. Ruszam.
Umo, Jański, kurwa, gdzie on? Umański Marina.
Wydasz jakiś roz...
Odbezpieczam broń.
Znowu w akcji.
O jedyneczkę poziom, ciekawe.
Maruder z przodu. Załatwię go wybuchem kinetycznym.
Wróg po prawej!
Daj Firebata.
Tak łatwo się nie wywiniesz. Dobra.
Jest noga została.
Zespół infiltrujący Dominium!
A nie, to nasi.
Pomóżcie nam ich załatwić!
Pali.
Działam. Ruszam.
Raynor, Kerrigan, ten terminal was wyleczy i przywróci część energii.
Nie mogę go zabić, to jest złe.
Powodzenia! Ja spadam!
Chyba się wyczerpało.
Na zemstę. Czwarty oddział Marines. Miażdżący chwyt powinien poradzić sobie z całą grupą.
Droga wolna, ruszamy!
Ale polecenie.
Tej fali.
Nadciąga kolejna fala grup inwazyjnych Dominium.
Góra! Zadanie. Gdzie idą umojanie?
Jest kapro.
Nieważne. Ruszajmy swoją drogą.
Dobra. Trzymuję dużo obrażeń. Rozumiem. Działam.
Nie!
Zaraz dotrzemy na stację promu. Zabierze nas do lądowiska.
Korytarz jest zablokowany. Musicie przebić się przez niższy poziom, żeby dotrzeć do promu.
Powtórz.
No to robimy coś, ludzie.
Dobra. Idę.
Valerian, odezwij się. Główny korytarz jest zablokowany. Możesz otworzyć drzwi boczne A dwanaście?
Mogę, ale przygotujcie się, podczas ataku zergi wydostały się na wolność.
Tak, wyczuwam je, ale nie powinnam ich znowu kontrolować.
Nie proszę cię o to. Poradzimy sobie z nimi.
Drzwi otworzą się za trzy, dwa, jeden.
A, to, to mogę na zerglingi zabić, dobra.
Zerglingów jest za dużo!
Zadanie czeka.
Wróg po prawej!
Idę. Nadajemy na tej samej fali. Dobra. Działam.
No bo trudno.
Zadanie czeka. Ruszam. Rozumiem. Chcą nas uwięzić.
Dalej, skarbie! Musimy przedostać się do drzwi!
Nadajemy na tej samej fali.
Poszło.
Działam. Dobra. Nadajemy na tej samej fali. Rozumiem. Naprzód.
Się przestraszyłem normalnie, bo ich było dużo. A co to za klateczka, ludzi?
Ruszam.
O, infektory, cześć, kurde, infektory siedzą.
Idę. Naprzód. Idę. Ruszam. Zadanie czeka. Cel w zasięgu wzroku.
Dobra. Działam. Nadajemy na tej samej fali. Przypominają mi się stare czasy.
Kurwa no.
Tylko dorobiłem się kilku siwych włosów.
O, ktoś tu był.
A ja kilku zergowych.
Racja.
Lecim kurwa, lecim, lecim.
Udało nam się. Nadajemy na tej samej fali.
Nie zatrzymujcie się! Zaraz odetną ten obszar.
Rozumiem. Idę. Naprzód. Ruszam.
Co to? A, te bydle, okej.
Ultralisk. Zobaczymy, jak spodoba mu się wybuch kinetyczny. Rozumiem. Działam. Dobra.
Ładnie Z.
Działam.
Widzę, że mają tu niezły burdel.
Bywaliśmy w większych tarapatach.
Cel namierzony. Zlokalizowaliśmy Kerry.
Rozumiem. Idę.
Dodam do tower i no i zdech.
Rany, kobieto! Ile zerglingów stworzyłaś?
Może trochę przesadziłam.
Każda babka kurwa.
Zaraz odetną tę sekcję! Musicie przejść przez drzwi bezpieczeństwa!
Dobra. Nadajemy na tej samej fali. Dobra.
Udało nam się.
Zaskoczony?
Chwila.
Dalej! Jeszcze tylko jedne drzwi i będziecie na stacji promu.
Rozumiem. Działam.
To już obrażenia, to jest jakie dziady.
Tu Kerrigan. Ruszam. Naprzód. Idę. Otrzymuję dużo obrażeń. W następnym pomieszczeniu wyczuwam wielu żołnierzy Dominium. Nadajemy na tej samej fali.
Czeka nas ciężka walka.
Trzymają tam zergi. Możemy użyć konsoli i je wypuścić.
Albo możemy użyć jej do wypuszczenia gazu.
Wypuszczam pieseły.
Co jest? Kto otworzył klatki?
Teraz musimy zająć się zergami.
Przynajmniej szanse się wyrównały. Chodźmy.
Idę. Dobra. Działam. Nadajemy na tej samej fali. Rozumiem.
Niedługo zamkną to miejsce. Ruszajmy!
Ruszam.
Się wyłożyli.
Naprzód. Dobra. Nie ruszaj się. Udało nam się. Prom zaraz wystartuje. Działam.
Jim, jesteśmy w odwrocie!
Idę.
Dobra, zapierdzielam stateczkiem.
Dominium dostało się do tunelu!
Nadajemy na tej samej fali. Rozumiem.
Gdzieś tu będą mi się daje. Tu będą, mi się daje, no. A.
Naprzód. Zadanie czeka. Nadajemy na tej samej fali.
Tego nie ubiję.
Rozumiem. Działam. Cel rozpoznany. Ruszam.
O kurwa.
Zadanie czeka.
No nie wiem, wrajty, nienawidzę
Ruszam.
Nasi sojusznicy są
Dobra.
Prom nabiera rozpędu. Trzymajcie się!
Dobra. Ruszam. Działam. Dobra.
Ja też mam dziady.
Idę.
O.
Nadajemy na tej samej fali. Zadanie. To Kerrigan. Rozumiem. Widzę ich. Ruszam.
Opuściliśmy laboratoria. Będziemy wystawieni na atak, dopóki nie dotrzemy na lądowisko.
Nadajemy na tej samej fali. Zadanie czeka. Działam. Idę. Naprzód. Rozumiem. Nadajemy na tej samej fali.
Gotowy do
Tak, słyszę cię. Zadanie czeka. Ruszam. Dobra. Działam. Rozumiem. Idę.
Wydasz jakiś rozkaz?
Odbezpieczam broń. Widzę lądowisko. Jesteśmy prawie na miejscu. Naprzód. Zadanie czeka. Działam. Czołg oblężniczy. Mogę go załatwić wybuchem kinetycznym. Idę.
Kurwa, jak to zwalił.
Naprzód. Zadanie czeka. Dobra.
Kurwa, gdzie?
Rozumiem. Nadajemy na tej samej fali.
Dobra, dalej, zapierdzielamy. Poczułem w bólu skończonym.
Ruszam.
Dominium rozstawia jakiegoś ciężkiego mecha na stacji. Ruszamy! Musimy ich powstrzymać, dopóki nie zakończymy ewakuacji!
Już prawie jesteśmy. Chodźmy za nimi na lądowisko.
Działam.
Ja pierdzielę.
Dobra. Nadajemy na tej samej fali.
Pomyliłem dwóch marinę, nie dostawałem.
Idę. Rozumiem. Naprzód. Zadanie czeka.
Się walili.
Działam. Dobra. Ruszam.
Nawalamy.
Atakuję wroga.
A nie.
Zadanie czeka. Naprzód. Rozumiem. Nadajemy na tej samej fali. Dobra. Ruszam. Działam. Rozumiem.
Cel namierzony. Zrzucić kapsuły.
Idę. Zadanie czeka.
Mariny! Nie!
Nadajemy na tej samej fali. Ruszam. Dobry moment na wybuch kinetyczny. Rozumiem. Naprzód.
Kurwa, no. Zadanie nie zaliczę.
Idę. Ruszam. Dobra. Rozumiem. Nadajemy na tej samej fali. Działam.
Nadciągają kapsuły desantowe.
Działam. Zadanie czeka. Idę. Działam. Ruszam. Idę.
Się zwalił.
Nadajemy na tej samej fali. Naprzód. Rozumiem. Dobra. Nadajemy na tej samej fali. Ruszam. Zadanie czeka. Dobra. Zadanie czeka. Rozumiem. Naprzód. Ruszam. Nadajemy na tej samej fali. Roz...
G G, zabicie.
Szybko, Jim. Chyba zbliża się następna fala.
Saro, jestem odcięty. Nie dotrę do ciebie. Bierz mój statek i leć.
Dopiero co się odnaleźliśmy. Nie zostawię cię.
Raynor, Kerrigan, jestem na Hyperionie. Obieramy kurs na punkt zborny. Jaka jest wasza sytuacja?
Kerrigan bierze mój statek. Ja potrzebuję ewakuacji.
Rozumiem, wysyłam po ciebie oddział.
Nie schrzań tego, Valerian.
Kerrigan, widzimy się w punkcie zbornym i... I przepraszam, że cię nie słuchałem.
Za późno na przeprosiny, Valerian. Jim, wezmę twój statek, ale jeśli dasz się zabić, będziesz miał poważne kłopoty.
Tak jest. Przyjąłem.
Jim, zbliżają się posiłki Dominium. Hyperion jest pod silnym ostrzałem. Mój oddział nie może do ciebie dotrzeć.
Przyjąłem. Zabierz Hyperiona do punktu zbornego. Znajdę sposób, żeby się stąd wydostać.
Do zobaczenia.
No ona znowu?
Nowa!
No proszę, Jim Raynor. Gdybyś pomógł mi zająć się Toszem, pozwoliłabym ci odejść. Ale dokonałeś złego wyboru.
Dobra, Blondie. Pokaż, na co cię stać.
Kurwa, no. Dzięki za obejrzenie chociaż tego materiału jednego. Dobra, to... Do następnego nagrania.